Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kościół daje nam dzisiaj do rozważania historię ofiarowania przez Annę swojego syna Samuela Bogu. W psalmie śpiewamy fragmenty kantyku Anny z księgi Samuela, a w Ewangelii jest pieśń Maryi Magnificat. Kantyk Anny, który jest prototypem Magnificat, jak i samo Magnificat, są według biblistów tak zwanymi pieśniami ubogich. Jest to duchowość małej trzódki, reszty Izraela, która zawsze pozostawała wierna Bogu Jahwe i nigdy nie uległa pogańskiemu bałwochwalstwu. Obie pieśni przepełnia uwielbienie Boga, wielka radość, dziękczynienie oraz głoszenie wartości pokory. Maria bardzo mało wypowiada się na kartach Ewangelii. Magnificat jest jej najobszerniejszą wypowiedzią. Jest to wypowiedź bardzo szczególna. Jest to pieśń, która jest wyśpiewana przez Maryję na cześć Boga. Całe życie Maryi było i wciąż jest właśnie taką pieśnią miłości, wyśpiewaną Bogu w Trójcy Świętej. Podobnie powinno wyglądać nasze życie. Być miłą pieśnią dla naszego Boga. Stanie się to możliwe jedynie, gdy uniżymy się przed naszym Bogiem, zejdziemy z naszych tronów i zaprosimy tam Chrystusa, by On rzeczywiście królował na tronach naszych serc. Maryjo, która jesteś niezachwiana w swoim oddaniu Bogu, czysta i wierna do końca, pomóż nam odkrywać wartość pokory i ubóstwa, byśmy uznali swoją totalną zależność od Boga i oddali Mu swoją wolę. By jedynym celem naszych działań była chwała Boża, a nie nasze ja. Wtedy dla nas Magnificat stanie się pieśnią odkupionych, pieśnią tych, którzy radują się z Maryją, z wielkich dzieł Boga, który okazał nam miłosierdzie. Szczęść Boże.